Podkarpacie przywitało reprezentację Polski do lat piętnastu piękną, słoneczną pogodą, a warto dodać, iż była to inauguracja, jeżeli chodzi o występy tej kadry na ziemi polskiej. Trener Bartłomiej Zalewski desygnował na spotkanie z Finlandią taki oto skład: w bramce z numerem jeden Piotr Zalewski, dalej z dwójką Kevin Rubaszewski, numer trzy to Karol Smajdor, numer cztery Mike Nawrocki, z piątką kapitan tej reprezentacji Wiktor Pleśnierowicz, numer sześć to Michał Karbownik, z siódemką Oskar Nowak, numer osiem to Paweł Żuk, dziewiątka to wysunięty napastnik Bartosz Marchewka, z dziesiątką Mateusz Bogusz i z numerem jedenastym Jakub Karbownik. Jeżeli chodzi o reprezentację naszych rywali, tutaj ciekawostka z numerem ósmym Maximus Tainio, a więc syn legendy fińskiej piłki, a więc Teemu Tainio, byłego piłkarza między innymi Tottenhamu Hotspur czy też francuskiego Auxerre. Tak jak już wspominałem, kapitanem naszej reprezentacji jest Wiktor Pleśnierowicz, z kolei w ekipie Finlandii tę funkcję pełni Patrik Raitanen. To pierwsza akcja tego meczu i dobrze, szybko, przytomnie bardzo wznowili ten rzut wolny nasi reprezentanci. Podanie na lewą stronę boiska do Kuby Karbownika, ten zabiera się z piłką w pole karne. No i proszę zobaczyć, jak znakomicie sfinalizował tę akcję zawodnik grający na co dzień w Akademii Lecha Poznań. I od trzeciej minuty tego spotkania biało-czerwoni prowadzili w Krośnie z Finlandią jeden do zera.
jeden do zera prowadzenie reprezentacji Polski. jeden zero for Poland.
Dobry początek tego spotkania w wykonaniu naszej reprezentacji, ale jednak z każdą minutą coraz lepiej na naturalnej nawierzchni, co też nie jest taką oczywistością dla piłkarzy reprezentacji Finlandii, grających jednak częściej na sztucznej nawierzchni. To jednak oni z minuty na minutę naprawdę na tym boisku czuli się coraz lepiej. Tutaj dobra szansa najniższego na boisku piłkarza Elmeriego Hirvonena, oznaczonego numerem dziewiątym. A tutaj bardzo przytomne zagranie do przodu Kuby Karbownika. Tam był Bartosz Marchewka, indywidualna akcja zawodnika występującego w Rozwoju Katowice. No i wszystko Marchewka zrobił dobrze do czasu tego uderzenia na bramkę. Kolejna akcja biało-czerwonych. Tutaj Bogusz ładnie naciskał pressingiem. Dwójkowa akcja Karbownika z Boguszem. Jest jeszcze przy piłce Bartosz Marchewka. Ładnie nawija rywala, ale ten strzał był jednak zbyt lekki, ażeby zaskoczyć Tuomasa Pojhonena. Odpowiedź reprezentacji Finlandii. Z dosyć dużą łatwością w tej fazie meczu reprezentanci Finlandii przedzierali się prawą stroną boiska, prawą, jeżeli chodzi oczywiście o nasz zespół. Tutaj jest Tuominen. Tuominen jest już w polu karnym, ale dobrze interweniuje w tej sytuacji Piotr Zalewski. To jednak nie koniec tej akcji. Tym razem przy piłce był Omar Adawi, ale dobrze tam przy nim czuwał i kontrolował tę sytuację Pleśnierowicz.
Kolejna akcja naszych rywali, po raz kolejny przy piłce oznaczonym numerem jedenastym Tuominen podaje w pole karne i tutaj Adawi przegrywa rywalizację po raz kolejny z Piotrem Zalewskim. Dużo pretensji, dużo uwag miał w tej sytuacji bramkarz grający na co dzień w Widzewie Łódź, ale tutaj i on nie zachował się najlepiej, zbyt długo zwlekał z oddaniem tej piłki do któregoś z partnerów. Był tam Tuominen po raz kolejny, ale udało się ugasić ten pożar w naszym polu karnym dzięki Pleśnierowiczowi. Tam nie było jeszcze na nasze szczęście przewinienia, a więc mogliśmy kontynuować tę akcję. Niemniej jednak i tak ta piłka spadła pod nogi oznaczonego numerem trzynastym Mustonena, ale zawodnik oznaczony numerem trzynastym w tej sytuacji uderzył tylko w boczną siatkę. Tu odpowiedź biało-czerwonych, akcja Pawła Żuka, zawodnika Evertonu. Podaje on do przodu, do Marchewki. No i Bartosz Marchewka w trzydziestej siódmej minucie tego meczu podwyższa wynik spotkania na dwa do zera. To też był taki kluczowy moment dla losów tego spotkania, bo to Finlandia miała taki moment lepszej gry, ale to my strzeliliśmy gola. No i to dodało nam troszeczkę takiego animuszu. To był zdecydowanie pozytywny impuls dla polskiej reprezentacji, o czym jeszcze będziemy mogli się przekonać, oglądając dalszą część tego skrótu. Tu kolejna akcja biało-czerwonych. Piłka dociera do Oskara Nowaka, ten dośrodkowuje w pole karne. Był tam jeszcze Kuba Karbownik, zamykał tę akcję. Niemniej jednak był tam także obrońca reprezentacji Finlandii, który utrudnił w tej sytuacji Karbownikowi oddanie tego strzału. Bardzo aktywny jednak był lewoskrzydłowy reprezentacji Polski. To kolejna jego akcja. Wygrał tutaj walkę o pozycję. Ładnie wbiegł w pole karne, ale zablokowany został też w ostatniej chwili Bartosz Marchewka. No i jakby potwierdzając to, że Karbownik był wyjątkowo aktywny w tej pierwszej części meczu, kolejna akcja biało-czerwonych lewą stroną boiska. Karbownik zakłada najpierw siatkę rywalowi, później mija kolejnego zawodnika reprezentacji Finlandii, oddaje bardzo dobry strzał prawą nogą i ta piłka o centymetry przelatuje nad bramką naszych rywali. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część spotkania. W drugiej to my ruszyliśmy do ataku, tym razem inny Karbownik, Michał, zawodnik z Legii Warszawa. Tutaj nie ma między tymi chłopakami żadnego pokrewieństwa. Dośrodkowywał jeszcze Łukasz Zjawiński, ale ta piłka została w łatwy sposób złapana przez Pujhonena. Kilka zmian w ekipie biało-czerwonych w drugiej części meczu. Między innymi właśnie Zjawiński pojawił się na boisku w miejsce Marchewki, napastnik z Legii Warszawa. Tu widzimy kolejna szansa biało-czerwonych. Był Oskar Nowak, ładnie minął rywala, jeszcze oddał strzał na bramkę i dobrze broni w tej sytuacji bramkarz reprezentacji Finlandii.
Kolejna szansa dla biało-czerwonych, tym razem rzut wolny. No i Jakub Karbownik dobrze wykańcza, przedłuża w zasadzie tę piłkę po dośrodkowaniu Oskara Nowaka. No i dwójka zawodników Lecha Poznań daje reprezentacji Polski trzeciego gola w tym spotkaniu. Jeszcze raz widzimy to dośrodkowanie takie w stylu Cristiano Ronaldo, ale tak naprawdę dopiero ta cieszynka Karbownika była w stylu portugalskiego piłkarza Realu Madryt. Tutaj ładnie zabrał się z piłką zawodnik Zagłębia Borys Borowiec. Dobra piłka do przodu do Kuby Karbownika. Karbownik wbiega w pole karne, uderza w poprzeczkę, ale za chwilę jeszcze Karbownik dostanie drugą szansę od losu, którą tym razem już zamieni na gola i tym samym zawodnik oznaczony numerem jedenastym ustrzelił hat-tricka. To pierwsze bramki tego zawodnika w reprezentacji Polski, no i od razu aż trzykrotnie wpisał się na listę strzelców. No ta bramka już podcięła skrzydła reprezentantom Finlandii. Też druga połowa dużo lepsza w naszym wykonaniu. Kolejna akcja Michała Karbownika, który też miał ochotę na gola w tym spotkaniu. Tutaj jednak udało się reprezentantom Finlandii zażegnać niebezpieczeństwa pod własną bramką. W dobrych nastrojach mógł być trener Bartłomiej Zalewski, podobnie jak i jego asystent Marcin Łazowski. To jednak kolejna akcja tego zawodnika, który najbardziej dawał nam się we znaki, a więc Tuominena. No i został on przewrócony w polu karnym przez Macieja Marka. No i sędzina tego spotkania zdecydowała, iż w tej sytuacji należał się rzut karny Finlandii. No i tutaj widzimy, w jak dobrym stylu obronił tę jedenastkę Piotr Zalewski. Kapitalna interwencja bramkarza Widzewa Łódź. Szybka odpowiedź biało-czerwonych. Był tutaj Zjawiński, od razu długa piłka do kolegi z zespołu Macieja Rosołka. Rosołek jest już w polu karnym, ale ta piłka jeszcze delikatnie podskoczyła w ostatniej chwili, no i dobrze obronił Pujhonen. To już doliczony czas gry. Raz jeszcze przy piłce Zjawiński podaje na prawą stronę boiska właśnie do Rosołka. Ten jeszcze kilka metrów podbiegł, dośrodkował w pole karne idealnie na głowę Mikołaja Nawrockiego i zawodnik B K S-u Lublin ustalił wynik tego meczu. pięć do zera wygrywa reprezentacja Polski w swoim pierwszym meczu podczas turnieju Trzech Narodów. Efektowne zwycięstwo podopiecznych Bartłomieja Zalewskiego. Warto dodać, że w ramach tego turnieju spotkamy się jeszcze ze Słowacją. Ten mecz także o godzinie trzynastej i także na stadionie w Krośnie. No a z kronikarskiego obowiązku dodam jeszcze, że jutro na tym samym stadionie odbędzie się mecz pomiędzy reprezentacjami Finlandii i Słowacji.
Na pewno jesteśmy zadowoleni z tego, że Spodziewaliśmy się trudnego przeciwnika, grającego bardzo fizyczną piłkę, a jednak e, trzeba przyznać jeszcze w trudnych warunkach e, boiskowych, bo to boisko jest strasznie grząskie. Udało nam się strzelić pięć bramek. E, oczywiście nie uchroniliśmy się przed sytuacjami e, przeciwnika, również miał swoje szanse. Nad tym musimy oczywiście cały czas pracować. Wynik jest na pewno zadowalający, natomiast nad grą musimy jeszcze dużo, dużo pracować.
No tak, ale też, żeby tak delikatną łyżkę dziegciu do tej beczki miodu włożyć, no to też w pierwszej połowie były takie fazy meczu, gdzie jednak Finowie nas naciskali, zwłaszcza tutaj ta prawa strona boiska troszeczkę nie funkcjonowała, pewnie tak jakbyś sobie tego życzył.
Właśnie mówię o tym, że, że w sytuacji, kiedy byliśmy troszeczkę głębiej cofnięci pod swoją bramkę, mieliśmy sporo problemów wynikających też trochę z braku komunikacji i dobrej decyzji, jeśli chodzi o działania w defensywie, ale tak jak mówię, no, przed, na, przed nami mnóstwo pracy, przed nami mnóstwo godzin treningów. No, będziemy się starali już przed meczem ze Słowacją wyeliminować te rzeczy, na które, które będziemy w stanie.